Siema, z tej strony Jawomi, dzisiaj nagrywamy Foxhola. A, FoxHole. To jest interesująca gra, wciągnęła mnie ostatnio w swoje czasy i gdzie jest deploy? I coś chciałem wam pokazać ją, ona naprawdę interesująca. Wchodzimy na wojnę po prostu, no po prostu jesteśmy na wojnie, nie ma co dużo gadać. I o wow, no, nie, zmniejszyli mapę, teraz ta bitwa będą bardziej agresywne. My pójdziemy <laughs> na Lockheed, czy... Pójdziemy na Lockheed. Myślę, że będzie ciekawiej. Pójdziemy na Lockheed. Gra nazywa się FoxHole, widzicie, i polega ogólnie na tym, że trwa wojna. I tam gracze bierze udział, technologia się rozwija, logistyka i te sprawy, i tutaj dużo gadania, po prostu oglądajcie i ogarnięcie po czasie, mam nadzieję, bynajmniej. Tu. Idziemy, to weźmiemy sobie rifle. Amunicję do niej. Trzy magazynki powinny być ok. Widzę, to jest puste strasznie. Młoty zostawię na przypadek. Broń przeładuję. I radia nie było, a teraz bardzo nie wiem, jak to wygląda. Czy mamy tutaj chyba bitwę, bo tu się rozbudowali nasi. I tak jakby coś zielonymi kolonialsami. Jestem w ogólnie... Nazwę to... Nie, to nie jest klub. Jak to nazwać? Zapamiętam, bo to walczyłem. Jezu, wspomnienia. Altereją napierdalałem. O, to naprawdę było dobre. Ohoho. Wracając to... Nawet to jestem w O, gildia, idealnie. Kop. Nie wiem, wydaje się bardzo fajna, ogarnięta. Bardzo ją lubię. Z wielu przyczyn. <laughs> A, co za pójść. Tutaj pamiętam, walczyłem o ten teren z gildią. I artylerią wjechałem sobie i to było piękne. Ohoho. Chyba o ten most nawet walczyliśmy. Grałem dwa albo nawet tydzień temu i o ten most walczyłem tydzień temu, ale o ten dokładnie. Mam nawet zdjęcie, gdzie było wiele trupów <laughs> przez artylerię wroga. Więc ta. To jest, ta gra po prostu jest piękna. Ona tutaj, żeby wygrać wojnę, każdy pracuje. Więc naprawdę jeśli dołączyłem do gildii, się dziwiłem, jak oni planują. Co oni tam robią, że oni planują jakieś, nie wiem, operację, gdzie będzie udział, powiedzmy, kilka gild, to oni zbierają maszyny, ogarniają amunicję, wszystko sami i atakują. To jest po prostu piękne, to jest naprawdę coś pięknego w tej grze, jak ludzie sobie nawzajem pomagają, kombinują.
Tworzą w ogóle wszystko. To wszystko co widzicie tutaj, to stworzyli ludzie. Nie mówię o miastach, ale te budowle, wszystko stworzyli gracze. Ustawiali sobie, gdzie tu zbudować, gdzie to będzie dobre. To jest po prostu piękne, jak ta gra się rozwija. Tutaj ludzie śpią. Coś tam piszą na logach. Niestety odpalę po prostu na alu piszą. I tu jest bardzo cicho i to chyba to się nie rozgrywa, ile poleciałem. Bo chciałem pokazać, jak wygląda frontline. Myślę, że w kolejnym odcinku obczajmy sobie logistykę bardziej. Bo ja chciałem po prostu pokazać, czemu tą grę pokochałem. Jak widzę, to nikogo nie ma, więc kurna. Teraz co zrobić? No mogę return home wystarczy. Trudno. No musimy iść gdzie indziej, bo tutaj jest pusto. Tutaj wojna się nie rozgrywa chyba, tam dalej, dalej. Ale nie mam radia, więc nie wiem, gdzie są nasi. Ta gra jest trudna. Tutaj jeden, dwa strzały umiera zazwyczaj. Tutaj cała po prostu zobaczycie na frontline i się zdziwicie, to się może nieraz odwalić czterech graczy. Jebany. To jest akurat rzadkość, to muszę, to jest naprawdę to jest rzadkie, takie coś się dzieją. To mogę przejść, czy jestem gruby? Za gruby. Okej. To jest też, nazwijmy to, magia i ała moje uszy. <laughs> On mnie jeszcze goni! Nice song, mate. To jeszcze jest White Chat i to są głównie Anglicy, więc... Okej, uznajmy, że to on mnie goni. <laughs> Tutaj już ludzi się chce wejść. Więc tu pójdziemy. To może powiem, gdzie ja gra. Głównie powiem o frontline. Obecnie chyba są czołgi, chyba są już czołgi. Jest tutaj technologia, ona nie tylko działa technologia, bo jestem za krótko w grze, ale chyba już tam na ludzie to ktoś tą technologię tworzy, wytwarza i... <laughs> Przepraszam, ale on mnie chyba nie zostawi. Trzeba się bawić, ale okej, wracając to...
Not now, mate. Please just stop. Wracając, to wynaluzuje, kurwa teraz, mój język. Tak będę klnował w tej grze akurat, to jest ten wyjątek. Wytwarza, bo to wytwarza się technologię i jak na tym to ogólnie polega? Płacimy, to jest jakaś ileś tam chyba tygodni, dni, nie jestem pewien w ogóle. Na wytworzenie jakiejś technologii, powiedzmy broni jakiejś, bomby gazowej, coś takiego, pojazdów, na to się wszystko czeka. Ja akurat dołączyłem, gdy był chyba połowa, albo tak początek jeszcze wojny, więc tam było większość broni, jak SMG, czy tam karabin szturmowy, były. I to kochałem, mówiąc. <laughs> I jak działa frontline? Dołączasz tam do frontline'a i po prostu chcecie się podbić jakieś miasto. Tutaj, teraz tego nie zobaczycie, ale na poprzedniej mapie widzicie tam regiony. To mapa, widzicie, ona jest o wiele większa, tylko teraz ją chyba skrócili. Nie wiem dlaczego. Może po prostu wojna trwa za długo, nie mam tego pojęcia, jak działa, to jest moja pierwsza wojna. I tak to ogólnie wygląda. Po prostu idziesz na frontline'a i starasz się jak najwięcej zrobić, tak? I też musisz też myśleć nad tym, że nie marnować zasobów, bo wszystko, czego używasz, tworzą inni gracze. Jeśli powiedzmy stracisz te zasoby, czyli zmarnujesz całą amunicję, a przeciwnik ją ma, to według logiki przegrasz, tak? Bo nie masz z czym strzelać. Więc tutaj trzeba też nie za dużo brać, budować się odpowiednio. Logistykę trzeba uprawiać też, no gracze robią logistykę, czyli jeżdżą, kopią tylko, albo wytwarzają 24 na H zazwyczaj i to trwa, powiedzmy, wytworzenie amunicji trwa zazwyczaj, mi tam to zajęło 30 minut na wytworzenie chyba 10 magazynków? Nie pamiętam ile dokładnie to się wytwarza. Ale tak, to trwa i to jest fakt. To na co się naprawdę czeka porządnie. Nie, to jest naprawdę to jest piękna rzecz w tej grze. Bynajmniej ja ją lubię. I kocham za to. I tak, jeżeli jest taki widzę, to jest długie czekanie na dołączenie, jeśli inni gracze chcą gdzieś dołączyć, to się po prostu długo czeka i poczekamy sobie <laughs> obecnie. Niestety. Nic z tym nie zrobię. A taki gracze jak on to jest akurat chyba rzadko takich graczy widziałem, to wyjątek. Gdyby ktoś grał muzykę, w sensie ludzie komunikują się na taką przykład, gdzie jest wróg. Tutaj macie, nie wiem, czy mój kursor, ale w prawym górnym rogu macie kompas, tam po prostu ludzie mówią czy east, north i to się zawsze komunikuje podczas walki, to mówi, gdzie są przeciwnicy.
Dalej chcesz się dołączyć? 5 graczy, ohoho. To jest 5, to jest 5, 5, 5, 0, 1. Chyba tu się rozgrywa głównie walka i tutaj chyba przejmujemy? Te dwa są przejmowane, ale nie to bardzo dokładnie co tu jest przejmowane. Za jeden dzień kolejna wojna chyba, jeśli dobrze spojrzałem, ale akurat mi się <laughs> akurat mi dołączyło. Przygotuję się na hałas, tak to jest głośna. Ja podczas nagrywania ją ściszę, ale będę miał gorzej od was. Teraz się nie dowiem, co tu... O! Może coś tu będzie? Nie, pisało ten next war start i nie widziałem ile. Właśnie mówiąc o zasobach, to patrzcie, jak tu jest biedno i mam bardzo... To nawet chyba nie ma amunicji do niczego, więc... Mortar. No mortara jeszcze nie widziałem. Więc widzicie, że nie mam bardzo tego użyć. I... Pójdziemy na frontline'a, a frontline jest gdzieś tam. Tam powinna być amunicja wschodnia, tu jest rozbudowane, tylko bardzo też nie wiem, gdzie oni walczą. I... No, tu mamy pojazdy, widzicie. Za mostem się nawalają? Nie za bardzo wiem, o co walczą. No bo nie mam jak mapy zobaczyć graczy, bo nie mam radia, a poza tym nie wiem, czy powinien brać radio. Nie wiem, czy tylko powinien robić. Ale... Widzicie sobie gracze jeżdżą, robią swoją robotę. O wilku mowa. Chyba dobrze poszedłem, skoro słyszę strzały. Bo to jest znak, że idę w dobrym kierunku. Gorzej tylko, że nie wiem, gdzie jest... Właśnie o tym mówię, że nie wiem, gdzie to jest. Oni tu się strzelają po prostu. A wywalaj mi go. Gdzieś tutaj powinien być Toad Hall. Oni gdzieś tą stronę? Chyba tą. Nie, tą. Kurde, nie mogę go znaleźć. To jest Town Hall? Ta, to jest Town Hall. Bierzemy typową rifle. Już radio sobie wezmę. Radio po prostu, no, ja wam piszę, po prostu daję mi informację, aktualizuje mi mapę. Po prostu. Nie, nie, Jezu, bo to się... O, ja będę musiał to oddać. Jąt. I bierzemy teraz 3 amunicje. Gazki mazowej nie bierzemy, bo nie sądzę, żeby mi się przydała. Pewnie będą tam Jakieś tam wybuchy. Nie mamy granatów. Chyba coś źle kliknąłem. Nie, nie mamy po prostu granatów. I teraz powinno mi się... O, to widzicie, pokazuje mi się, gdzie są inni gracze. To ma chyba ograniczony zasięg, nie jestem pewien. Po prostu idźmy na frontline'a i nie umrzyjmy za szybko. Zasada w tej grze. Czy oni są w mieście? Tak, od miasta wchodzą. On gdzieś tutaj jest. Kurwa. Teraz nie wiem, czy będzie w oknie, czy... Właśnie o tym mówię. Tutaj to jest jednak mordowanie w tej grze. Tutaj nie ma zmiłuj. Chyba go załatwili go. Aha, a dzisiaj mało graczy. Ciekawe, co jest spowodowane z kołą. Zaraz gdzieś nam wskoczy, typek nas zabije. O, właśnie o wilku mowa. To jest nasz. To jest czołg, co go jeszcze nie widziałem. O cholera, właśnie o tym mowa. Zabity. Ty, on jeszcze żyje, ale trzeba go dobić. Fuck you, mate. A bierzemy amunicję, a na tym do bazy dam. To się cholernie przyda, tak rzecz biorąc. Po prostu się... Teraz idziesz do bazy, teraz podchodzę do bazy, no bo to jest nasza baza. O. Auto mają nasze pierwszeństwo to jest, bo oni więcej dowożą coś, albo gdzieś robią ważniejszego po prostu. To jest, to się nie mylę i wystarczy, że podejdę i wsadzę całe to, to i to. Z tej strony są strzały, więc sobie tu pójdę. Ale tutaj jest coś, co mi się... Cholera. Teraz to... Aj, chuj, umarłem. Guys, enemy, enemy. Look, look out. <sighs> He in the bush. Goodbye. No i jakoś się umiera. Jeszcze przeciwnika można dobić. To zazwyczaj się dobija przeciwnika z wiadomych względów i zapomniałem tutaj sobie spawn pointu. I'm the fucking genius. Zapomniałem stawić spawn pointu, tam będę musiał tą drogę wracać. To zawsze ja o tym zapominam, bo jestem na frontline. Łatwo jest zapomnieć. Teraz tak umarłem i moje przedmioty tam leżą do jakiegoś czasu, może ktoś się podnieść i wziąć. I o to właśnie chodzi, żeby brać, o jest noc. Żeby brać te rzeczy na zmianę. Żeby na zmianę, żeby każdy miał swoje, tak, żeby nikt nie czuł się. Oni to zabierają? Ach, interesujące. To jest naprawdę interesujące.
Stupid bitch.
Myślałem, że z domu. Za bardzo wiem, skąd strzela. To ma gdzieś być gdzieś tu po prawej, nad nami, za nami. Strzelam to z lewej strony, się temu to bardzo nie wiem, czyli... Teraz nie wiem, jaka grupa atakuje, bo oni chcą po prostu atakować to, chcą nas osłabić, tak bardziej powiem. Oni gdzieś z lewej, ewidentnie, ewidentnie z lewej. Będę go osłaniał, nie budował. I cover you. Watch out. Ta, to jest magia Foxholesa. Nie wiadomo, skąd wyskoczy i co zrobi, nie? To jest... Nie wiadomo, ile ich jest, nic nie wiadomo. Czemu to buduje? To jest dobre pozycja na Foxholesa.
Słyszę pojazd, nie wiem, czy to jest nasz, czy wrogi. <laughs> Jeśli wrogi, to będzie po nas, to bardzo szybko. Jezus, starałem się. O cholera! Cholera, pewnie to przejebie.
My friend.
Yeah, well, they can, but I thought that was pretty badass.
Why you guys don't get out of the tank and help me?
Hell, I want to die.
You locked it again. Hold on. Hold on. Oh, that's scary. I want that wrench. Pretty sure he's got it.
We don't now because we're kind of where we were.
Sorry, mates. Good luck.
Shit.
Czy czołg się zablokował? Czy oni mogą się ruszyć? Bo obecnie oni chyba nawet ich, no zaraz ich stąd wywalą.
Oh no! Oh no!
O, wow. No, to chyba czołg chcą przejąć i chyba im się uda.
And I'm alone again.
No to nie ma co walczyć, to jest. Uznaję to za przegraną. Jak oni czołg przejmą, to będzie w ogóle, będzie zabawa. I po prostu oni po prostu wjadą, postrzelają. Nie sądzę, żebyśmy dali radę. Czy chodźmy gdzie indziej. Chodźmy gdzie indziej i zobaczmy coś ciekawszego. Gdzie się może toczyć walka? Lub nawet obrona. Bo tu chcę najwięcej graczy, mimo że naprawdę tu nie ma dużo graczy, jestem tylko zdziwiony. Jest bardzo spokojnie jak na zwyczaj. Ale jeden dzień będzie kolejna wojna, więc to jest naprawdę interesujące, jak to wygląda. No. Chyba tyle na dzisiaj. Uznaję, że filmik był dość długi, pokazałem wam po prostu nową grę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję za oglądanie. I ogólnie cześć, nie? Ach.